Tato, coś wam dam, tylko jedno serce mam, a w tym sercu prośba mała, co wam będzie pomagała.
Brawa! No i tym czasem zatańczymy, tak? Dzieciaki, zatańczymy? No to lecimy. Gotowi? Tak? Gotowi? Nie słyszę. Gotowi? Dobrze, to lecimy.
Dwóm tańczyć się zachciało, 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 lecz im się nie udało. Fari, fari, faro. Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Fari, fari, faro. Poszukam więc innego, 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 do tańca zdolniejszego. Fari, fari, faro. Dwóm tańczyć się zachciało, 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 lecz im się nie udało. Fari, fari, faro. Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Fari, fari, faro. Poszukam więc innego, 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 do tańca zdolniejszego. Fari, fari, faro. Dwóm tańczyć się zachciało, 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 lecz im się nie udało. Fari, fari, faro. Kłócili się ze sobą, ze sobą, ze sobą. Ja nie chcę tańczyć z tobą. Fari, fari, faro. Poszukam więc innego, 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 do tańca zdolniejszego. Fari, fari, faro.
A więc duże brawa, duże brawa dla tej najmłodszej grupy, dla krasnoludków, dla pani Ewy, dla pani Beaty za przygotowanie. I zapraszamy rodziców po odbiór niespodzianek, które wam przygotowały dzieciaki.